Wstaję rano, za 15 trzecia. Latem to już widno. Za 15 trzecia jestem ogolony. Bo golę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, tylko wstaję i wychodzę.
No ubierasz się pan.
W płaszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu?
A, fakt.
Do PKS mam 5 kilometrów. O czwartej za 15 jest PKS.
I zdążysz pan?
Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. Przystanek idę do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiesz pan, ma najszybszy transport. Inaczej się zsiada. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki i łapię EKD. Na Ochocie w elektryczny do stadionu. A prędkość mam z górki, bo tak. 119, przesiadka w trzynastkę, przesiadka w 345 i jestem w domu. Znaczy w robocie. I jest za 15 siódma. To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po fajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra 22:50, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Obywatelkę Krawczuk o więcej żyłki do podwieszania plakatu.